Jest rok 1991. SNES w końcu dociera do Ameryki, Jeż Sonic debiutuje w swojej grze, a firma Microprose wydaje pierwszą część serii Civilization, sygnowanej nazwiskiem Sida Meiera, która aktualnie dorobiła się kilku kolejnych odsłon oraz masy fanów na całym świecie. W tym czasie Wendell Hicken tworzy swój własny mały projekt, nazwany Scorched Earth, który choć grafiką i muzyką odstawał od ówczesnych hitów, oferował nowe, świeże spojrzenie na gatunek strategicznych turowych produkcji. Walki czołgów, gdzie zamiast refleksu i zręczności musieliśmy pomyśleć o dokładnym ustawieniu lufy naszej machiny, po to, by zlikwidować wrogów sterowanych przez komputer lub naszych znajomych, okazało się to strzałem w dziesiątkę, a mnogość broni i wsparcie do aż 10 graczy przy jednym komputerze tylko ulepszyło i tak świetną formułę. Nic więc dziwnego, że Scorchem inspirowali się inni twórcy gier. Większość tych produkcji były po prostu klonami, ale nie brakowało kilku perełek, jak chociażby cykl Worms, stworzony kilka lat później przez Team 17, deweloperów znanych dotąd z Alien Breed i wydane w 2001 przez Bitwise Interactive Pocket Tanks, które choć najważniejsze założenia brał z obiektu inspiracji, posiadał wystarczająco dużo nowych funkcji, by nie zostać nazwany totalną zrzyną. Przy okazji kieszonkowe czołgi są jedną z moich ulubionych gier, a także osobistą propozycją na grę, w którą można zagrać ze znajomymi praktycznie zawsze. A to wszystko w dość biednej oprawie, ale z niezwykle wciągającym gameplayem i stworzone przez tylko jednego człowieka. Całość czyni z pakietów grę równie genialną jak Protoplastę 10 lat wcześniej. Do wyboru mamy kilka trybów. Tryb singlowy, gra dla dwóch graczy lokalnie lub przez LAN oraz praktyka to w zasadzie wszystko, co znajdziemy w czołgach. Co na dłuższą metę w zupełności wystarcza. Nie dostajemy zbędnych zapychaczy, a i tak najważniejszą opcją i najlepszą jest tryb dla dwóch graczy przy jednym komputerze. Po wybraniu trybu i dodatkowej konfiguracji gra daje nam na stół 20 broni. Każdy z graczy wybiera po jednej broni, aż obaj będą mieli w swoim arsenale po 10. Możliwa jest również opcja ich wylosowania, co zresztą po masie meczy jest najlepszą opcją i najsprawiedliwszą. Gracze nie zagarną bowiem dla siebie najlepszego oręża, a same bitwy staną się bardziej nieprzewidywalne. Po formalnościach przechodzimy do esencji Pocket Tanks, czyli gameplayu. Naprzeciw ciebie stają więc dwa czołgi na losowo generowanej mapie. Podczas swojej tury musimy ustalić kąt strzału, siłę, a także pocisk, jaki chcemy wystrzelić. W zależności od tego, jak trafimy wroga i jakiego użyliśmy pocisku, dostajemy określoną liczbę punktów. Ważne jest jednak, by pocisk, który wystrzeliliśmy, nie trafił w nas. Zazwyczaj kończy się to bowiem odjęciem punktów z naszego konta. Funkcją, o której jeszcze nie wspomniałem, jest również funkcja ruchu. Naszym czołgiem możemy poruszyć się w lewo lub w prawo. Funkcji tej możemy użyć tylko 4 razy w ciągu jednej bitwy.
Bitwa kończy się, gdy minie 10 tur i podczas nich obaj gracze użyją wszystkich swoich broni, a zwycięzcą zostaje ten, kto posiada największą ilość punktów. I to cała mechanika Pocket Tanks, była ona jednak jednym z dwóch czynników, dzięki której gra jest miodna. Drugim czynnikiem jest arsenał, który jest zaletą i wadą tejże gry. W darmowej wersji do dyspozycji dostajemy 30 typów pocisków, co niestety widać na pierwszy rzut oka. Na ekranie Weapon Shop często zobaczymy po 2-3 takie same rodzaje broni, a po kilku meczach bez problemu zapamiętamy efekt każdego z pocisków. Na plus pociski są różnorodne. Dostajemy takie, które dzielą się na 5 mniejszych, laser, który nie ulega grawitacji, czy pocisk, który zakopuje przeciwnika pod ziemią. To dopiero jednak płatna wersja przedstawia prawdziwy potencjał gry Blitwise. Kupując wersję Deluxe, teoretycznie dostajemy jedynie 30 nowych broni. Wersja ta posiada jednak funkcję dokupywania dodatkowych paczek na stronie autora. Na stronie tej natomiast pobrać możemy za darmo 70 broni w 14 paczkach. Razem daje nam to 100 nowych broni plus 30 z wersji darmowej. Niestety autor żąda dość dużo za tą przyjemność. Za samą wersję Deluxe zapłacić musimy $16, czyli w przeliczeniu około 50 zł. Kolejne płatne paczki broni kosztują $8 za sztukę. Za równowartość około 25 zł dostajemy 15 typów pocisków. Gra jest dostępna jedynie na stronie autora wersji DRM Free, więc nie ma co oczekiwać na jakiekolwiek promocje. Warto jednak sprawdzić, co darmowa wersja oferuje i czy spodoba nam się na tyle, że będziemy chcieli dać trochę pieniążków autorowi, by znacznie ulepszyć sobie rozgrywkę. Nierzadko bowiem okazuje się, że niejedna gra niezależna jest lepsza od wielu gier z najwyższej półki, na które musimy wydać znacznie większe pieniądze. Powracając do trybów, niektórzy mogą się zastanawiać, dlaczego za najlepszy tryb uważam Hot Seat. Sztuczna inteligencja jest dość dobra, a na najwyższych poziomach trudności potrafi nawet sfrustrować swoim sokolim okiem. Niestety Pocket Tanks po kilku partyjkach z komputerem zaczyna nużyć. Nie jest to nic dziwnego, gra powstała przecież z myślą o dwuosobowych bitwach. Mamy więc wybór między LAN-em a grą lokalną. Dzięki programom takim jak chociażby Tanglu czy Hamachi możemy więc bezproblemowo zagrać online. Niestety gra z drugą osobą, która znajduje się zupełnie gdzie indziej, nie jest najlepszą metodą, choć komunikacja głosowa przez TeamSpeak czy Skype znacznie pomaga. Każdy jednak szczerze powie, że najlepiej się gra w jednym pokoju. Przyznają to gracze Heroesów, fani bijatyk, Fify czy gier Nintendo. I tak samo jest z kieszonkowymi czołgami. Nic nie zastąpi bowiem tej atmosfery, gdy siedzimy ze znajomym przy jednym PC i możemy bezproblemowo rozmawiać o tym, co się dzieje. Pochwalić akcję, cieszyć się z wygranej, czy palnąć koledze w łeb za to, że jest od nas lepszy.
W skrócie, hot seat rządzi. Koniec, kropka. Zwłaszcza gdy nie gramy zbyt długo i poznajemy dopiero efekty każdego z pocisków. Przez co dochodzi do dość zabawnych sytuacji. Z jednej strony mamy więc świetną mechanikę pasującą niezwykle do formuły gry dla dwóch. Z drugiej strony widzimy natomiast... no właśnie nie za wiele. Zielone wzgórze, a na nim dwa czołgi strzelające do siebie kreseczkami i kropeczkami, na górze HUD przedstawiający punkty i aktualną turę, na dole panel, którego używamy w bitwach. Grafika nie dość, że niewybitna nawet jak na rok 2001, to jeszcze nie wyróżnia się tak bardzo na tle swojego protoplasty, starszego przecież o 10 lat. Jest jeszcze oprawa dźwiękowa, ale i o niej można powiedzieć, że ujdzie. Odgłosy wystrzeliwanych przez nas pocisków są dobre, ale muzyka po dłuższym czasie denerwuje. Przy każdej bitwie słyszymy bowiem tą samą ścieżkę. Można ją wyłączyć, ale wtedy nie usłyszymy nic poza pociskami. Sam nie wiem, jaką opcję osobiście preferuję. Tak czy siak, Pocket Tanks jest według mnie warte zagrania, czy może nawet kupienia wersji płatnej. Nieważne, czy mamy do dyspozycji 30 broni czy 300, gra bawi tak samo, a interakcje podczas hot seata są tego najlepszym dowodem. To właśnie z tego powodu zarówno Worms, Scorched Earth, jak i Pocket Tanks są świetnymi grami i będą nimi przez kolejne pokolenia. I kieszonkowe czołgi zasługują na te komplementy, pomimo brzydkiej grafiki i nijakiej oprawy dźwiękowej. Bo nie one są wyznacznikiem jakości w grach, ale gameplay, a tutaj jest on po prostu majstersztykiem.